Nagrywa się tam, zobacz, tu w ekran, jestem.
No, jesteś, jesteś.
Siema, jestem Pyra, witam w Jackassie. <laughs>
<laughs>
Siema, jestem Szymon, witam w Jackassie.
I trzymaj blisko.
Ofiara też musi być.
Ale nie za mocno, nie?
Zawsze atakujący i
Nie za mocno.
Widać, widać tam dobrze?
ofiara. Widać, widać.
Ej, poczuj, że jak ja ci jebnę, jebnij tak
Ale na moim lepiej ogólnie.
Dobra, no liścia, nie?
samo.
Po liściu, dalej ładuj, trzymaj browara, bo ja muszę.
Luz. Już się nagrywa?
No.
Nagrywa się.
Dej, ale na twoim jest głównie cień. To na małego teraz.
Jest gong.
Jest go. Jest go!
<laughs> Porazie i si.
Jest, kurwa, ziomek!
A to był filmator.
Jest ziomek, kurwa!
No. I uścisk jest ludzie po sprawie, nie?
Jest ziomek! Jeszcze raz!
O co chodzi?
Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Na szybko, kto pierwszy?
Ale teraz to!
Kto pierwszy?
I ja to!
Dobra.
Kto pierwszy? Rogala pierwszy.
Przepraszam, czy wy jesteście naprawdę przymuleni do kwadratu?
Cicho, cicho, patrz! Oni dostaną po lepie. One dostaną po lepie.
Wyjdźcie sobie na podwórko, kurwa, i tam sobie na Wypadł mi stąd!
O, nie zdążyłem.
Czy to was nie dociera, co mówię?
Ale ja nie zdążyłem. Jeszcze raz.
Wyjazd mi stąd, halo, mówi się.
Dobra, już jesteśmy cicho.
No.
Nie cicho, bo już 5 minut minęło, mieliście wyjść stąd, już.
Oni musieli tylko sobie jedną sprawę załatwić.